Witam Was w kolejnym filmie z Hardcora na tym kanale i dzisiaj zaczynamy film w naszym Ocean Monumencie, który prezentuje się już naprawdę, naprawdę dobrze. Spójrzcie na to, jak dużo już mamy zrobione. Ostatni raz, jak Wam to pokazywałem, było tylko tutaj zrobione. I oczywiście środek, a teraz już mamy naprawdę dużą część zrobioną. I dzisiaj, jak pewnie widzieliście po miniaturce, spróbujemy się zająć całym diamentowym beaconem. Nie będę tego oczywiście robił zwykłym strip miningiem, lecz będę to robił metodą kopania diamentów z moczarami, ponieważ jak wiecie, stosunkowo niedawno znalazłem naprawdę duże moczary, więc stwierdziłem, że w sumie czemu by nie spróbować użyć tej taktyki na naszym seedzie. Mam nadzieję, że będzie działała. I tak, więc zabierzmy się do roboty, więc w sumie polećmy sobie od razu na moczary. Jest, są moczary. I teraz muszę znaleźć, nie wiem czy, obstawiam, że wszyscy znacie tą taktykę, jeśli nie, to po prostu muszę znaleźć takie źródełka kleju, to się chyba klej nazywało, ale takie okrągłe, takie ładne. Okej, i w tym momencie oczywiście musimy odpalić chunki. I na south, czyli w tamtą... Tam jest south? Poczekajcie, gdzie to było teraz? Tak. I stawiamy 6 bloków, czyli raz, 2, 3, 4, 5, 6. I siódmy blok to jest miejsce, gdzie musimy się skopać. Mam nadzieję, że to będzie działało. Proszę, działaj. Mam nadzieję, że nie mam popsutego seeda. Więc zaczynamy kopać się w dół, słuchajcie. Kopiemy się ciągle w dół. I nie ma. Nie ma. Mam nadzieję, że po prostu mieliśmy pecha. W sensie co do... Ojejciu. Dobra. Mam nadzieję, że to jest po prostu peszek mały. Powiem wam, że te moczary są dobre do szukania slime'ów, ale do tej taktyki są średnie, ponieważ potrzeba do tej taktyki bardzo dużo wody, a to jest w zasadzie pierwsze jeziorko większe z wodą, więc w sumie tutaj możemy popróbować trochę. Jest! Są! Są diaksy, słuchajcie. Czyżbym ja po prostu miał takiego pecha? Mamy diaksy, słuchajcie. Nice. Dobra. Czyli po prostu chyba przez ostatnie dwie rundy miałem pecha. Boże, już się załamywałem, powiem wam, naprawdę. Dobra. Uff, kopiemy dalej.
Jest! Są! Są, dobra. Ósemka. Dobra, są kolejne diaksy. Słuchajcie, ja nie wiem, czy to działa u mnie, czy nie. Czasem działa, czasem nie. Popsute to jest, ale dobra, lecimy dalej. Nie ma co się poddawać. Dobra, były tam diamenty. Oczywiście razem z lawą. Ale są diamenty. Ósemka kolejna. Dobra, słuchajcie. Chyba to działa. Oj, ale jest też lawa. Słuchajcie, chyba jednak to działa. Jest dobrze. Jest name tag. Dobrze. Ostatnio jedyny name tag, którego miałem, poszedł na nazwę psa jako donatora, ponieważ Rybsonek chciał, żebym nazwał psa jego nazwą. Gościu zwariował i 60 zł wysłał. Więc teraz jest jego miecz i jest jego... Więc pozdrowienia stąd dla Rybsonka. Dla ciekawskich, na wersji 17 będziemy się zmieniać już niedługo. To jest najprawdopodobniej ostatni odcinek na wersji 1.16.5. No, więc tak. I są, słuchajcie, mamy kolejne diamenciki. Ale już mamy jednego diamencika mniej. Głupi creeper. I są kolejne, słuchajcie. Okej, pierwsze takie większe jeziorko ogarnąłem całe i wyniki to 3 staki diamentów i 19.
Nie jest źle. Nie jest źle, robię to myślę już jakąś godzinkę, więc w sumie jest nawet dobrze. Więc teraz szukamy kolejnego jeziorka, może coś tu się znajdzie zaraz. Okej, jestem już z powrotem w domku, biorę całe moje diamenty, jakie mam. Aktualnie tutaj mam wszystkie swoje diamenty i przerobię wszyściutko na bloki. 48 bloków diamentów i 8. Trochę nam brakuje, abyśmy byli w połowie drogi, ale powiem Wam, że jak na ilość czasu, którą na razie na to poświęciłem, nie jest źle. Serio nie jest źle. Tutaj mam mega dużo diamentowych rzeczy z endbustingów. Ale tak, teraz lecimy poszukać kolejnego. Teraz lecimy poszukać kolejnych moczar. Mam nadzieję, że nie zajmie mi to tyle co ostatnio. Więc mam przygotowane fajerwerki, jedzonko, bloki. Więc lecimy. Co jest? Słuchajcie, co to jest za... Jak się odpalało achievementy? Tutaj, dobra. Jakieś diamentowe buty. Tutaj. Słuchajcie, odwiedziliśmy 42 biomy. Ja myślałem, że my odwiedziliśmy, nie wiem, połowę. Odwiedziliśmy już wszystkie, słuchajcie. Ja pierdzielę. Co jest? Nice. Nice. Dobra, mamy to, słuchajcie. W sensie nie to, czego szukaliśmy, ale w sumie też to fajnie. Jak ogromna jest ta mesa. Na samym wierzchu. Może name tag? Co jest? Jak dużo rzeczy. Ale name taga nie ma. Kolejny? I to już jest name tag? Co jest? Aha. Okej. Co się dzieje w tym momencie? Kolejny. I kolejny name tag. Kolejny. Co się dzieje? Nie wiedziałem, ja wiedziałem, że to jest częste na mesie. Ale żeby aż tak? Jest! Są moczary, słuchajcie. Tuż koło wioski i są duże, jest duży płat wody tutaj mamy. Jest dużo wody, słuchajcie. Dużo, dużo, dużo wody. Mamy to. Jest chatka nawet. Jest serio dobrze. Są ogromne. Więc jest, słuchajcie, dużo diamencików.
When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye.
Okej, jest już zrobione trochę dziurek, jak tu widzicie, jest trochę już tu pokopałem. I patrzcie, ile mam diamentów. Kolejne ponad 2 staki, więc zaraz 3 pewnie. Więc ta taktyka jest mega wydajna, a nie zrobiliśmy jeszcze nawet połowy. Więc ten beacon zaraz będzie. Diamenty i kolejny, co jest? Patrzcie, pierwsze diamenty, ósemka. Drugie diamenty, tym razem dwójka. I trzecie diamenty. Okej, wydaje mi się, że cała ta część jeziorka jest już zrobiona tak, jak powinna być, w sensie wszystkie diamenty są wyciągnięte i mój ekwipunek w tym momencie wygląda tak.
Oh my God!
Więc jest tego serio mega dużo. Zobaczmy, ile tego jest w sumie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem staków diamentów. 7 staków diamentów, więc jest tego serio mega dużo, ale nie zmienia to faktu, że idziemy dalej kopać. Patrzcie na to, kolejne jeziorko z klejem, więc kolejne diamenty. Co jest? O mój Boże! Czemu tak szybko wybuchł? Uff. Okej, i teraz chyba już wszystko jest skończone na tych moczarach i szczerze mówiąc myślałem, że te moczary wystarczą mi, aby mieć full diamentowy beacon, lecz niestety nie. Nie wystarczyły mi, lecz niestety mi nie wystarczyły, więc skopię się tutaj, może jeszcze coś znajdziemy, wrócimy do domku, zobaczymy, ile mamy bloków, ile nam jeszcze brakuje i polecimy szukać kolejnych moczar. I okej, w końcu jesteśmy w domku. Odkładamy calutkie diamenty, jakie mamy, tylko wpierw będę musiał je w sumie przerobić na bloki.
Dobrze już być w domku. Dawno mnie tu nie było. Poczekajcie, który jest dzień? 481. Robimy bloki. Mamy prawie 2 staki bloków, więc powiem wam, że już niedużo nam brakuje. Poczekajcie, 36 bloków. Ile to jest diamentów? To jest raz, 2, 3, 4, 5 staków i 4. 5 staków i 4 plus 12, czyli 42. Czyli potrzebujemy jeszcze raz, 2, 3, 4, 5, 6 staków diamentów. 6 staków diamentów i słuchajcie, będziemy mieli full diaksowy beacon. Co jest, słuchajcie, jak szybko. Jak szybciutko tu doleciałem. Patrzcie, ile fajerwerek zużyłem. Wiecie co, nie jest najlepsze, ale zawsze kilka diamentów można wykopać. Jest, słuchajcie, patrzcie, co tam się wyrenderowało. Wyłączyłem shadery, dałem render distance na 58 chunków i wyrenderowały się moczary, więc mamy to, słuchajcie. Wracamy z render dystansem na normalny, ludzki. Wracamy na shaderki i lecimy kopać diamenty. Okej, już widzę, że jest tutaj trochę więcej wody niż poprzednio, ale wciąż nie wiem, czy jest tu jakieś duże jeziorko. Proszę, aby było. Uwaga, lecimy w górę, patrzymy się i jest, dobrze, więc mam nadzieję, że te moczary zapewnią nam już full diamentowy beacon. Dotarliśmy do naszego domku z całymi diamentami, jakie udało nam się zdobyć przez ten czas. I zobaczmy, czy mamy wystarczająco dużo, aby w końcu zrobić full diamentowy beacon. Uwaga. Robimy kolejne 5 bloków i mamy 42 bloki, co powoduje, że mamy... Słuchaj, poczekajcie, wyrzucę syf. Co powoduje, że mamy w tym momencie... Co? Powinny być 2 staki 36. Nie. Aaaa. Pozwólcie, że się upewnię jedną rzecz. Tak! Są. Ile was tu jest? Powiedzcie mi, że dużo.
29 bloków mi wciąż brakuje, słuchajcie. Okej, czyli potrzebuję jeszcze 9 bloków diamentów. 9 bloków diamentów jest to stack i 17 diamentów. Słuchajcie, nie chce mi się już lecieć na moczary, więc po prostu zrobimy długi strip mining.
2,000 years later.
Dwa staki i 29 bloków. Jesteśmy tak blisko i tak daleko. Serio. O Boże. Dobra. Ja aktualnie idę robić coś innego, ale dla was widzimy się zaraz, dla mnie widzimy się za jakiś czas. Nie wiem za ile, ale w sumie widzimy się dla was zaraz, więc cześć, do zaraz. Jest nowy dzień, nowa energia, w sumie nie ma jej za wiele, bo <laughs> nagrywam ten odcinek po tym, jak przegraliśmy mecz ze Słowacją na Euro, więc jest trochę mniej energii niż jakbyśmy go wygrali, no ale i tak jest lepiej niż było. I mamy moczary, które co prawda nie są nowe, ale jest tu kilka miejsc, w których jeszcze nie byłem, więc ogarnąłem, że brakuje nam 36 diamentów, może 56, więc może się uda. Dobra, słuchajcie, są pierwsze diamenciki, pierwsze 14, więc naprawdę Fortunka 3 dużo daje. Pok, kolejny name, takie dwa diamenty, nice. Jest, słuchajcie, są. Są kolejne diamenty. I dobra, tyle mi starczy. Mam ponad stack. Lecę do domku. Jest, słuchajcie, mamy to. Video settings, chunki wracają na normalne, na ludzkie. I słuchajcie, jesteśmy w domku i będziemy mieli full diamentowy beacon. W końcu. Mamy to, słuchajcie, pełen beacon z diamentów. Przynajmniej mam nadzieję, że będziemy to mieli. Tak, mamy to, słuchajcie, i zostaną nam dwa bloki. Jest! Mamy to, słuchajcie.
I jest, słuchajcie, ostatnia warstwa. I beacon, słuchajcie. Mamy to full diamentowy beacon. Nie odpalimy go oczywiście niczym innym jak diamentem. I myślę, że odpalimy go sobie na Resistance na razie. Na razie odpalimy go sobie na Resistance. Resistance 2. Mamy to, słuchajcie. Full diamentowy beacon na Minecraft Hardcore. Udało się, słuchajcie. Mam nadzieję, że film się podobał. Jeżeli tak, to proszę zostawcie łapeczkę, ponieważ straszliwie długo zajmie mi ten film. Nawet z tą metodą zajął mi on strasznie długo. No, pewnie się domyślacie, no to jest jednak ponad 18 staków diamentów, myślę, że 20 kilka, więc proszę, zostawcie łapkę. A ja się teraz z wami żegnam i do zobaczenia. Cześć!